I go kurwa zajebcie Bez litości we got Po prostu on go head. kurwa zastrzesz no, just... Dobrze Kenny Dobrze Nie obchodzi nas nic więcej Żadnej kurwa litości dla niego I spierdalamy stąd w sumie nie musieliśmy wzywać tych zombiaków. Możemy teraz tutaj zostać i żyć jak normalni ludzie w sumie. Poraźmy sobie z hordą i kurwa żyjmy tu normalnie. Dobrze. A mogę zostać, Kenny? Też mam dla niego do powiedzenia. Oj. You can imagine. shut your mouth bill you're all just gonna let him do this i'm not going anywhere it's gonna get messy all <laughs> talk i know all <laughs> <laughs> <I know. laughs> talk fucking ingrates i don't even know how good you got it that's all right you'll learn lambs to the slaughter no shepherd to guide you clementine knows exactly what i'm talking about come on no i'm not letting you see this it's not your decision oh that girl she ain't afraid to look it in the eye you go with that feeling you got right now clementine that's what makes you stronger than come the on. rest of them let's go yeah go on let the sheep out of the pen We'll see how long that lasts. I'll be right there. You won't see anything. <laughs> That's funny, coming from you. How's that? I just follow my voice. It'll get you there. You got a thick fucking skull, Kenneth. Should've put you out of your misery right then. Now look at you. You don't mess. The fuck are you looking at, bitch? Don't act like didn't love every second. O, jaka szmata z niego totalna. A może tego? Niechaj każdy dostanie łow, każdy po jednym jej wnieciu proponuje. Jak piniate. Oj, klem, chyba jednak nie spodziewałem się, że aż tak będzie. Dobrze. Kurwa i Kenny wszystko dla siebie załatwiłeś. Samolubny jesteś, wiesz, ale dobra, wybaczę ci to, wybaczę ci to tym razem. Let's go. Jeszcze napluj. Kurde. O, powstrzymałaś.